Do premiery serialu Obi-Wan Kenobi pozostały już tylko trzy tygodnie. Nic więc dziwnego, że machina promocyjna produkcji wchodzi na najwyższe obroty, a czwartego maja, w Dzień Gwiezdnych Wojen, otrzymaliśmy drugą zapowiedź serialu. I chociaż zwiastun no, nie zdradza może zbyt wiele, to znalazło się w nim kilka ciekawych smaczków, które omówimy sobie w tym materiale. No dobra, to do dzieła.
They're coming. Stay hidden, or we will not survive.
O ile w pierwszym teaserze słyszeliśmy podobną kwestię wypowiadaną przez Obi-Wana, wiecie o tym, że Jedi przegrali wojnę i muszą pozostać w ukryciu, tak tutaj została ona rozwinięta. Dzięki temu możemy założyć, do kogo te słowa są kierowane, a wygląda na to, że to fragment rozmowy Kenobiego z drugim ocalałym z rozkazu sześćdziesiąt sześć rycerzem. Za sprawą Jasona Warda, znanego insidera, wiemy, że w serialu pojawi się nowy Jedi, który prawdopodobnie odnajdzie Obi-Wana i spekuluje się, że to właśnie tropem tego tajemniczego Jedi na Tatooine podążą inkwizytorzy. No, przyznacie, ma to sens. Kwestia wypowiedziana w zwiastunie sugerowałaby, że Kenobi próbuje wraz z nowym towarzyszem umknąć niepostrzeżenie inkwizycji.
Leave us alone.
When the time comes, he must be trained.
Like you trained his father?
Kolejny fragment zwiastuna musi mieć natomiast miejsce jeszcze przed pojawieniem się nowego Jedi i inkwizytorów. Mimo że Kenobi na Tatooine przebywa już od dziesięciu lat i, jak widać, strzeże bacznie Luke'a, wciąż nie potrafi namówić Owena do tego, by ten pozwolił rycerzowi szkolić chłopca. To ciekawy dialog, bo być może serial zdradzi nam, jak wiele o losach Anakina wie tak naprawdę Owen. Czy zakłada po prostu, że jego przyrodni brat zginął w czasie rozkazu sześćdziesiąt sześć razem z innymi Jedi, czy też Obi-Wan zdradził mu coś więcej na temat roli swojego dawnego ucznia w upadku Republiki? Być może, biorąc pod uwagę, w jak wielkim niebezpieczeństwie znaleźliby się Larsowie, gdyby Imperium dowiedziało się o Luke'u, Kenobi mimo wszystko powiedział im prawdę. Choć bardziej stawiałbym na prawdę, ale <laughs> wiecie, taką z pewnego punktu widzenia.
So what I told you was true, from a certain point of view.
You still want Kenobi. He's gone.
Maybe you've been looking in the wrong places. I want every lowlife and bounty hunter to squeeze him.
W kolejnym segmencie mamy kilka ujęć fortecy Inkwizytorów na Księżycu Nur, a więc lokacji dobrze nam znanej z gry Upadły Zakon. Zastanawiam się, kto wypowiada kwestię o tym, że Kenobi przepadł. To, że to któryś z inkwizytorów, no jest oczywiście raczej pewne, ale nie słyszymy tu raczej wielkiego inkwizytora, bo nie brzmi on jak Rupert Friend. Być może to piąty brat, który w serialu także się pojawi i widzimy go w samym zwiastunie. Z tej krótkiej wymiany zdań możemy za to wywnioskować, że na poszukiwania Obi-Wana naciska przede wszystkim trzecia siostra, uważająca, że inni inkwizytorzy zwyczajnie szukali Kenobiego nie tam, gdzie trzeba. I dziewczyna w kulki sobie zdecydowanie nie leci, bo zobaczyć możemy, jak z fortecy wysyłane są sondy imperialne, jak również dowiadujemy się, że siostra najmuje łowców nagród. Przez krótką chwilę w zwiastunie pojawia się zresztą sekwencja walki Kenobiego z łowcami na planecie Daiyu, a jednym z tychże łowców jest four lom. Kojarzyć możecie go z Imperium Kontratakuje, aczkolwiek w filmie było go tyle co nic. Większą rolę odgrywa chociażby w wydawanej teraz w Polsce komiksowej serii Łowcy Nagród. Swoją drogą zaangażowanie w polowanie na Obi-Wana Gildii Łowców daje nadzieję, że zobaczymy jeszcze innych znanych bounty hunterów. Może jakieś cameo zaliczy młody Boba. W końcu, no kto jak kto, ale Fett z pewnością mógłby chcieć zabić Obi-Wana. Wiecie, no taka mała zemsta na zakonie za śmierć Jango z rąk Mace'a. No ale zobaczymy, tutaj oczywiście spekuluję. Zwróćcie też uwagę, że Obi-Wan cały czas posługuje się tutaj blasterem, co skłania mnie ku tezie, że na tym etapie pościg dotyczy drugiego Jedi, któremu Kenobi pewnie po prostu towarzyszy. Bo przecież gdyby walczący z nim osobnicy wiedzieli, że Obi-Wan jest rycerzem, nie byłoby raczej sensu wstrzymywać się w walce i nie korzystać z miecza świetlnego. Sugerowałyby to też słowa trzeciej siostry, która mówi, że chce, by ten, kogo ścigają, został przyciśnięty. Ten dialog jest akurat zmontowany tak, że nie musi dotyczyć Obi-Wana. Słychać tam wyraźnie przerwę i ewidentnie coś wycięto. Być może siostra liczy na to, że drugi rycerz naprowadzi ją na Kenobiego, a że w pewnym momencie Obi-Wana udaje jej się namierzyć, świadczy o tym kolejny fragment.
You can't run, Obi-Wan! You can't
W jej słowach ciekawe jest jednak w szczególności to, że krzyczy do Obi-Wana: nie możesz przed nim uciec. Musi tutaj oczywiście mieć na myśli Vadera, którego w zwiastunie widzimy, choć nie w całości. Co też jest moim zdaniem dobrym rozwiązaniem, bo wiecie, no najlepsze zostawmy sobie na serial, niech nie pokazują nam zbyt wiele w tych zwiastunach. W każdym razie wygląda na to, że to właśnie trzecia siostra naprowadzi Vadera na Kenobiego i muszę wam przyznać, jestem ciekawy, jak będzie wyglądała relacja inkwizytorki z Mrocznym Lordem, bo wygląda to tak, jakby chciała się przed nim wykazać. No, jej wątek robi się coraz bardziej intrygujący. Podoba mi się też to, że na dwóch ujęciach widzimy Purge Trooperów, a więc specjalny oddział komandosów szturmowców szkolonych w jednym celu – zabijania Jedi. Widzieliśmy ich już w Upadłym Zakonie i cieszę się, że teraz zadebiutują w formie aktorskiej. Zastanawiam się, czy grupa biorąca udział w tym polowaniu składa się z klonów, bo chociaż nie wszyscy szturmowcy czystki byli klonami Jango, to taki oddział zobaczyć mogliśmy w komiksowej serii Darth Vader Mroczny Lord Sithów. Co prawda tam wszyscy padli trupem, więc może to <laughs> był po prostu ostatni taki oddział, ale fajnie byłoby zobaczyć chociaż jednego klona pod tymi maskami. To byłby fajny motyw. Wiecie, zobaczyć, jak Obi-Wan zareagowałby na widok klona. W końcu te twarze kojarzą mu się od lat ze wszystkim, co najgorsze. Wydaje mi się, że ciekawym pomysłem byłoby umieszczenie pod taką maską na przykład Cody'ego, a więc klona, o którym nie wiemy za bardzo, co wydarzyło się z nim po rozkazie sześćdziesiąt sześć, a który ma bardzo długą historię z Kenobim. W tych ujęciach przez sekundę widzimy też nowego droida, który ma być ponoć równie sympatyczny co B D jeden z Upadłego Zakonu. Co ciekawe, droid ten ma być towarzyszem młodej Lei. Nie chcę jednak za bardzo wchodzić w szczegóły wątku księżniczki, bo w zwiastunach jej nie widzieliśmy, a większość informacji o niej pochodzi głównie z wycieków, więc musiałbym rzucać tutaj ciężkimi spoilerami. W finale dostajemy to, na co wszyscy czekamy, a więc małą zajawkę Dartha Vadera. W szczególności moją uwagę zwróciło jednak ostatnie ujęcie z powoli otwierającym oczy Obi-Wanem. W jednym z wywiadów wcielający się w Kenobiego Ewan McGregor wyznał, że ma scenę z Vaderem, w której Sith pojawia się nagle za jego plecami. Być może to fragment właśnie tej sceny, gdzie Kenobi wyczuwa w mocy nadejście swojego dawnego ucznia. W ogóle cały ten zwiastun buduje tak napięcie, że chociaż Vader w pełni się w nim nie pojawia, no to czuć jego obecność, zwłaszcza w tej końcówce. Mam nadzieję, że w serialu będzie podobnie i że nim Sitha zobaczymy, to wcześniej będziemy stopniowo czuć, że on gdzieś tam jest i pociąga za sznurki.
W zwiastunie pojawiają się jeszcze dwie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Pierwsza to ten jegomość. W pierwszej chwili zakładałem, że to nasz nowy Jedi, bo i szaty nawet wydają się dziwnie znajome, ale teraz nie mam już pewności. Jeszcze kilka tygodni temu była mowa, że nowy rycerz nie będzie człowiekiem, aczkolwiek to był wyciek, a jak to z wyciekami bywa, nie każdy musi się sprawdzić, więc kto wie, może to właśnie ten nowy Jedi. Natomiast druga zagadkowa postać to ów droid. Walczy ze szturmowcami, więc zakładam, że raczej jest po stronie Obi-Wana. Może został przez kogoś wysłany, by pomóc Kenobiemu, na przykład przez Baila Organę, skoro w historię zaangażowana będzie Leia. Pierwsze dwa odcinki serialu zadebiutują na Disney Plus już dwudziestego siódmego maja, a my, z racji na to, że w Polsce usługa startuje czternastego czerwca, będziemy musieli poczekać dodatkowe dwa tygodnie. Ale plus jest taki, że od razu dostaniemy cztery odcinki, więc będzie można strzelić sobie jakiś maratonik. Jak zawsze dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowym zwiastunie, na co jeszcze zwróciliście w nim uwagę, co mi umknęło. Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez Was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.